Teraz natomiast będzie patrzył na skok Dawida Kubackiego.
Dobry drugi trening, 130 metrów, Dawid.
No i przypominamy, to jest piąty zawodnik, czwarty, piąty ex aequo klasyfikacji generalnej turnieju czterech skoczni. Pięknie daleko. No, Dawid pokazuje, że nie zamierza tutaj za darmo niczego oddawać rywalom. Znakomity skok kwalifikacyjny, 136 metrów, czyli tyle samo uzyskał ile Simon Ammann, ale myślę, że noty będą nieporównanie wyższe, bo to był piękny skok, znakomicie wylądowany. Bonifikata za wiatr, punkt i 0,8, odległość 136, a oceny 3 razy 18,5 i 2 razy 19 jak na razie najwyższe.
Najwyższe do tej pory oceny dla polskiego skoczka, w pełni zasłużone, no bo właściwie w powietrzu bez ruchu obniżona belka startowa, tak, z 12 startował Dawid, a zatem będzie miał jeszcze dodane punkty z tego tytułu 2,3, w sumie 4,1 bonifikaty, no i łączna nota 139,9, a więc prawie 140-punktowa.
I jeszcze był obniżony rozbieg. 30.
Brawo Dawid, brawo, 6,4 punktu przewagi nad Simonem Ammannem, tym rozczarowaniem. Najlepszy kwalifikant Dawid Kubacki otrzymał nagrodę 2000 euro. No i myślę, ma powody do zadowolenia. To jest zawsze taki budujący moment, prawda?
Tak, przyjemnie.
Nie chodzi nawet o pieniądze, o to, że się wygrywa, ale że...